Rozdział siedemnasty. Tajemnicza badaczka starych klasztorów, rozmowa z wrogiem, kto strzelał z kuszy, utrata przyjaciela. Porządkowałem właśnie swoje notatki sulejowskie, tak sponiewierane przez złodziei, gdy zadzwonił telefon. Dzień dobry, odezwał się niski kobiecy głos, który sprawił, że mocniej zacisnąłem dłoń na słuchawce. Mówi Ewa Rychcik. Osobiście nie mam przyjemności znać pana, jednak pozwolę sobie zwrócić się z prośbą. Ależ proszę. Piszę pracę o wpływie cystersów na rozwój państwowości polskiej. Dowiedziałam się, że bogaty i nigdzie dotąd niepublikowany zbiór dokumentów cystersów z Sulejowa zebrał pan profesor Herakliusz Pronobis. Poinformowano mnie także, że mieszka on obecnie w pozostałości po tamtejszym opactwie. Pojechałam więc do niego, ale profesor już nie żył. W urzędzie gminy uzyskałam informację, że całą spuściznę po profesorze przejął pan i pański przyjaciel. Interesujące mnie dokumenty trafiły właśnie do pańskich rąk. Czy byłby pan uprzejmy pozwolić mi na zapoznanie się z nimi? Pisze więc pani pracę? Tak, co prawda tylko magisterską, ale chciałabym to zrobić jak najdokładniej. Nie widzę powodu, dla którego nie miałbym pani udostępnić dokumentów po Herakliuszu Pronobisie. Są zbyt cenne, aby mogły pozostać moją prywatną własnością. Zamierzam przekazać je do archiwum państwowego. Uczynię to jednak nieco później. Tymczasem sam ślęczę nad historią klasztorów cysterskich. O, w takim razie bardzo proszę o rozmowę. Na pewno będę mogła skorzystać z pańskiej wiedzy o cystersach. O dziewiętnastej więc w kawiarni Relaks. Nie jest pani zajęta? Doskonale. W takim razie do zobaczenia. Ale w jaki sposób pana rozpoznam? Zapytała pani Rychcik. Przypomniał mi się chwyt z sensacyjnego filmu. Będę miał w ręku gałązkę bzu, rzekłem poważnie. Usłyszałem jej śmiech. Kiedy odłożyłem słuchawkę, na czole czułem grube krople potu. Rozmawiała ze mną nie jakaś Ewa Rychcik, ale czarna milady. Moja rozmowa z nią nie należała do szczytów dyplomacji. Usprawiedliwiał mnie jednak moment zupełnego zaskoczenia. Przecież to nie jest takie codzienne, szukać wroga, myśleć o nim prawie bez ustanku, a tymczasem on nagle dzwoni i prosi o spotkanie. O, dam ja jej dokumenty Pronobisa. Zobaczy je jak własne ucho. Bezczelna. Jak to ona powiedziała? Poinformowano mnie, że Pronobis mieszka w opactwie sulejowskim. Pojechałam do niego, ale on już nie żył. Kłamiesz, kłamiesz, wykrzyknąłem. Wiem dobrze, że zastałaś go i pytałaś o testament Baldaricha Bałdrzycha. Twierdziłaś, że jesteś z rodu Bałdrzychów, a gdy Pronobis zdemaskował twe kłamstwo, uciekłaś zawstydzona. A potem? Potem staruszek zmarł na zawał serca. Nagle zreflektowałem się. A jeśli to nie czarna milady odwiedziła wówczas Herakliusza? Właściwie na jakiej podstawie opieram swoje przekonanie? Podstawa jest bardzo krucha. Interesuje się sprawami sulejowskich opatów i jest w bandzie, której przewodzi tajemniczy szef. Lecz na dobrą sprawę w grę może wchodzić jeszcze inna kobieta.
Możliwe, że do bandy należy kilka kobiet. A może mamy do czynienia z dwoma grupami? Jedna to szef, czarna milady, szczurek i bachmajonosy, druga zaś to dwaj oszukańczy mnisi cysterscy i kobieta, która pytała Pronobisa o testament Bałdrzycha. Postawiłem na biurku lusterko, usiadłem naprzeciw i w duchu rozpocząłem generalną próbę rozmowy z czarną milady. Posądzam panią o zamordowanie Pronobisa. Wiem, pani poszukuje skarbów Bałdrzycha. Pragnie pani zdobyć jego testament. Ale co zrobię, jeśli po takim wstępie milady wstanie od stolika w kawiarni i odejdzie bez słowa? Przecież nie zatrzymam jej siłą, ani też nie wybiegnę za nią na ulicę krzycząc: łapcie morderczynię Herakliusza Pronobisa! Postanowiłem zatelefonować do Nataniela, aby wzmocnić się jego radą. Mistrz szczodrobliwie udzielił mi przeróżnych wskazówek. O, Tomaszu, zawołał, masz nie lada jaką okazję, aby zabłysnąć przymiotami rozumu i inteligencji. Wydobądź z zapomnienia spryt i dowcip, których ostatnimi czasy nie raczyłeś nadwyrężać zbyt częstym używaniem. Ja ze swej strony pomogę ci skorzystać z przestróg ewangelistów i Salomona. Oni już czknęli bowiem wiele z prawdziwej mądrości. Na okazję spotkania z czarną milady godzi się też zajrzeć do Talmudu i Seneki. I mistrz na chwilę odszedł od telefonu, aby przynieść grubą księgę, gdzie zapisywał skrupulatnie mądre aforyzmy. Ujął znów za słuchawkę i sypnął nimi obficie. Na początek ostrzegam cię, Tomaszu, byś w rozmowie z czarną milady zachowywał się skromnie, pokornie, bez pychy. Napisano bowiem w Talmudzie, człowiek szóstego dnia został stworzony, aby nie był pyszny, bo mucha prędzej jest stworzona niż on. Nie znaczy to jednak, abym nakłaniał cię do łagodności czy dobroci. Powiada przysłowie baszkirskie. Jak będziesz bardzo zły, to cię powieszą. Jak będziesz bardzo dobry, to cię zjedzą. Eklezjasta poucza. Strzeż się, abyś się nie potknął językiem swoim. A rozumieć to należy. Gadaj do rzeczy i ostrożnie. Tam również znalazłem zdanie. Strzeż się chytrej, a strojnej niewiasty. Tomasz a Kempis pisze. Nie bądź poufałym z żadną niewiastą, ale wszystkie dobre niewiasty Bogu polecaj. Poza tym już moja osobista rada. Miej uszy otwarte, a usta zamknięte. To poznasz głupotę innych, a własnej im poznać nie dasz. I jeszcze na koniec małe co nieco, jak mawiał Puchatek. Gdzie wystarczą trzy grosze, tam nie daj pięciu. Gdzie wystarczą trzy słowa, nie mów dziesięciu. Ale jeszcze chwileczkę, drogi Tomaszu. Wszak uzbrajam cię do walki. Gdy cię złodziej pocałuje, licz zęby, czy ich ci nie brakuje. Z przykrością, ale jednak odłożyłem słuchawkę, aby od aforystyki mistrza nie dostać pomieszania zmysłów. Pogrążyłem się w dość ponurych myślach o swej naiwności i nieudolności, a także o podstępności natury niektórych kobiet, gdy znów zadzwonił telefon. Zły na intruza warknąłem w słuchawkę. Tak?
To ja. Słuchawka zadrżała mi w dłoni. Usłyszałem głos czarnej milady. Nie ma co udawać, panie Tomaszu. I tak mnie pan rozpoznał. A jeśli nawet nie, to niewiele pomogłaby mi drobna charakteryzacja, której zamierzałam się poddać przed spotkaniem z panem. Czyż nie? Nie myli się pani. Nie rozpoznać takiego głosu, zaśmiałem się, nie bez niewielkiej dumy z siebie. Ale skoro pani sama zdecydowała się zdemaskować, to co będzie z naszym spotkaniem? Proszę czekać o dziewiętnastej w relaksie. Śmiech i cichy stuk odkładanej słuchawki. Na godzinę przed umówionym terminem wyszedłem do miasta, żeby kupić gałązkę bzu. Nie była już potrzebna, ale niech tam. Niestety bzu nigdzie nie dostałem, nie było go ani w kwiaciarniach, ani też u ulicznych sprzedawców. Ci mieli na sprzedaż fiołki, zaś w kwiaciarniach oferowano mi jedynie prymulki. Do diabła! Wiosna, a oni bzu nie mają. Kląłem w duchu, pędząc z ulicy na ulicę. Wreszcie kupiłem bukiet fiołków. W kawiarni znalazłem się pięć minut po dziewiętnastej. Był to duży lokal o wielkich oknach, które upadabniały go do dużego akwarium. Między rafami stolików, jak egzotyczne ryby, tkwiły ładne i strojnie ubrane kobiety. Ich ruchy wydawały mi się ospałe i leniwe, jak powolne ruchy ryb. Obicia miękkich foteli były zielonkawe, panował seledynowy półmrok. Czarna milady już czekała. Zobaczyłem ją pod prawą ścianą, tuż obok białej kolumny. Ukłoniłem się, położyłem na stoliku fiołki. To zamiast bzu, powiedziałem nieśmiało. Uśmiechnęła się i lekko skinęła mi głową. Podeszła kelnerka, zamówiliśmy kawę. Rozmyślałem, że w karczmie Winodaj i w Starym Młynie milady wyglądała o wiele korzystniej. Może wrażenie to sprawiał nastrój niebezpieczeństwa i tajemniczości. Teraz w centrum wielkiego miasta i w kawiarni pełnej ludzi czarna milady nie była ani niebezpieczna, ani groźna, ani nawet tajemnicza. Przez dłuższą chwilę i ona obserwowała mnie w milczeniu. Zapewne rozmyślała, jak zacząć rozmowę. Nagle powiedziała ze złością. Pańskie zainteresowanie opactwem sulejowskim też chyba nie jest zupełnie bezinteresowne. O tak, odpowiedziałem z ironią, jak każdego historyka sztuki, i dodałem gorzko. A także jako przyjaciela kogoś, kto przez tajemnicę opactwa postradał życie. Opuściła głowę. A panią cóż takiego zwabiło w te malownicze ruiny nad Pilicą? Spróbowałem ataku. Tak naprawdę. Odpowiedziała dopiero po chwili. O tym porozmawiamy później. Niech pani będzie szczera, poprosiłem jak najuprzejmiej. Wzruszyła ramionami. Nie mam obowiązku być szczera. Zdobyłem się na jeszcze jedno ustępstwo. W moim mieszkaniu są wszystkie dokumenty, jakie posiadał Pronobis. Pożyczyć ich pani nie mogę, ale pozwalam, aby pani je u mnie przejrzała. Dlaczego nie może ich pan pożyczyć? Bo nie mam do pani zaufania. Zaczerwieniła się i gwałtownie potrząsnęła głową. Zapytała ostrożnie, pomijając zupełnie kwestię zaufania.
A pan czytał te dokumenty? Kiwnąłem głową. Wszystkie? Zapytała i aż oddech przytaiła w piersi. Z takim napięciem oczekiwała mojej odpowiedzi. Tak, wszystkie. Patrzyła mi ostro w oczy, jakby pragnąc wydrzeć to, co chciała wiedzieć, a co bała się, że zechce przed nią ukryć. Czy, zająknęła się, czy wśród dokumentów jest testament rycerza Jędrzeja Baldaricha Bałdrzycha? Milczałem. Bawił mnie jej niepokój, bo przecież tym pytaniem zagrała ze mną w otwarte karty. Milczałem i swym milczeniem mściłem się za posądzenie mnie o podłość wobec Herakliusza. Pyta pani o ten testament dlatego, że jest pani ostatnią z rodu Bałdrzychów? Zaśmiałem się cicho. Wargi jej zadrżały, jakby za chwilę miała wybuchnąć płaczem. Ale nie, przygryzła je, zacisnęła. Patrzyła na mnie z nienawiścią. Czułem tę nienawiść i na sekundę strach mnie obleciał. Proszę odpowiedzieć na moje pytanie, rzekła zimno. Tym razem ja wzruszyłem ramionami. Aby ją jeszcze bardziej podrażnić, wolno sięgnąłem do pudełka z papierosami. Zapalałem papierosa z namaszczeniem, celebrując gest wyjmowania zapałki z pudełeczka, zmiękczania papierosa, umieszczania go w szklanej cygarniczce. Będę z panią szczery, rzekłem w końcu, zaciągnąwszy się dymem. Pytanie wydaje mi się dziwne i nie na miejscu, przede wszystkim dlatego, że to pani powinna wiedzieć, gdzie jest testament Bałdrzycha. Ja? Jej zdziwienie zdawało się być szczere. Zarzuciła mi pani kłamstwo, a przecież i pani skłamała. Gdy pojechała pani do Sulejowa, Pronobis jeszcze żył. Była pani u niego, prosiła go pani o testament Bałdrzycha, kłamiąc, że jest pani ostatnią z rodu Bałdrzychów. To prawda, skąd pan o tym wie? Pronobis napisał mi o tym w ostatnim liście przed śmiercią. Jestem pewien, że był on w posiadaniu testamentu Baldaricha Bałdrzycha. Umarł, a raczej został zamordowany, a po jego śmierci testament zginął. Tak, zginął, proszę pani. Mordercy ukradli testament i napisany dla mnie szkic o opacie Bernardzie, jednym z ostatnich sulejowskich opatów. Sięgnęła po papierosa. Teraz rozumiem wszystkie pańskie uszczypliwości, tam w Starym Młynie. Więc pan posądza mnie o udział w morderstwie? Tak. Zapaliła. Moje podejrzenie podziałało na nią o dziwo uspokajająco. Rzekła drwiąco. Czy słuszne jest nazywanie kogoś, kogo działanie w sposób niezamierzony powoduje atak serca u innej osoby mordercą? Przecież oboje wiemy, że biedny staruszek zmarł właśnie na atak serca. Odetchnąłem głęboko. Ja jednak będę tego kogoś nadal tak nazywał. Mogę dodać mu jeszcze miano złodzieja. Skradł bowiem z mieszkania profesora testament Jędrzeja Baldaricha Bałdrzycha i szkic o jednym z ostatnich sulejowskich opatów, ojcu Bernardzie. Czarna milady popatrzyła na mnie uważnie.
A może testamentu nie ukradł, bo go nie znalazł? A szkic? Sądzę, że łatwo go pan odtworzy z pozostałych po panu Pronobisie notatek. Skoro pani wie, co i czy ukradziono, to chyba powinienem panią traktować jako co najmniej wspólniczkę mordercy, zapytałem, siląc się na spokój. Niech mi pan wierzy, nie jestem winna śmierci profesora, wymówiła z naciskiem każde słowo. Ani nie ukradłam szkicu. Chciałem zapytać, a co ma pani wspólnego z kradzieżami w Nieborowie? Ale pomny ostrzeżeń komisarza Kolca nie wspomniałem o nich. Powiedziałem tylko, tego nie wiem. Wiem natomiast, że pani jest członkiem bandy, której przewodzi szef. Oprócz pani do bandy należy pewien grubas i człowiek o twarzy szczura. Widziałem was razem w karczmie Winodaj jesienią ubiegłego roku. Zajmujecie się bardzo podejrzanymi sprawami. Pani szuka skarbów Baldaricha Bałdrzycha. Sądzę, że jest wiele przyczyn, dla których mogę panią łączyć ze sprawą śmierci Pronobisa. Proszę iść na policję z tymi informacjami. A może już pan tam był? Nie, ale nie jest wykluczone, że któregoś dnia odwiedzę policję. Nie boję się. Z szefem i jak pan, i jak ich pan określił, grubasem oraz tym o twarzy szczura, od pewnego czasu nie mam już nic wspólnego. Oni rzeczywiście zajmują się niezbyt czystymi interesami. Przez długi czas nie wiedziałam o tym. Potem się domyśliłam i natychmiast z nimi zerwałam. I to jest wszystko, co mogę panu o nich powiedzieć. Prawdą jest, że szukam skarbów Baldaricha Bałdrzycha, ale nie widzę w tym nic zdrożnego. Czy nie wolno mi szukać ukrytych przed wiekami skarbów, rozwiązywać zagadek historycznych? Ostatecznie muszę coś robić, próbować z czegoś żyć. Byłam pracownikiem Muzeum Historii Sztuki, ale zwolniono mnie z powodu redukcji etatów, a tak naprawdę z powodu sporu z przełożonymi. Z zamordowaniem Pronobisa naprawdę nie mam nic wspólnego. Powtarzam. Zdecydowałem się położyć wszystko na jedną szalę. Powiedziałem, jeśli będę szczery, odpłaci mi pani tą samą monetą? Może mi się wydawało, ale chyba stłumiła śmiech. Po co panu moja szczerość? Chcę wykryć zabójców Pronobisa. Był moim przyjacielem. Niestety tak się składa, że jedynie ja i ktoś jeszcze wiemy, że Pronobis został zabity. Podkreślam, zabity. Nad grobem przyrzekliśmy sobie odnaleźć morderców. Wszystkie poszlaki wskazywały między innymi na panią. Pani mówi, że jest niewinna, więc proszę nam pomóc w schwytaniu rzeczywistych morderców. Przełożyła fiołki z miejsca na miejsce. Cóż mogę powiedzieć, że postąpiłam wtedy bardzo głupio? Złamała kwiatek. Zamiast powiedzieć Pronobisowi szczerze, o co mi chodzi, dlaczego pragnę przeczytać testament Baldaricha Bałdrzycha, zlękłam się, że on może zapragnąć skarbów dla siebie. Skłamałam o swym pochodzeniu z rodu Bałdrzychów. Gdy przychwycił mnie na kłamstwie, zawstydziłam się tak bardzo, że wybiegłam z izdebki. Wtedy prawie zupełnie zrezygnowałam z odnalezienia skarbów, ale po tygodniu zreflektowałam się. Postanowiłam wrócić do opactwa i wytłumaczyć Pronobisowi swoje kłamstwo.
Lecz on już nie żył, prawda? Tak, akurat w przeddzień jacyś dwaj jego przyjaciele pochowali go w ruinach klasztoru. To był pan i mistrz Nataniel, jak go pan nazywa. Postanowiłem skierować myśli milady w innym kierunku. Jest pani dla mnie uosobieniem zła, które przyjęło postać ładnej kobiety. Nie znam pani imienia i nazwiska. Występuje pani w moim życiu jako czarna milady. Zaśmiała się. Całkiem ładna ksywka. Nie spodobało mi się użycie przez czarną bądź co bądź milady tego określenia prosto ze słownika przestępców. A skąd to pani zna Grypserę? Czyżby mąż? Przerwała mi ostro. Tak, siedział w więzieniu. W stanie wojennym. Wsadzili go z kryminalistami. Nie wytrzymał. Próbował uciekać i zastrzelili go. Prawie krzyczała, aż z okolicznych stolików odwrócono się do nas. Wtedy umilkła i dokończyła już cicho. Ale to nie ma żadnego związku z tym, czy jestem dobra czy zła. Tak, miała rację. Mimo to dopiero po dłuższej chwili zdobyłem się na pytanie. A może mi pani powiedzieć, czego szukaliście w Łękach? Kim są pozostali członkowie gangu? Prychnęła. Chce pan wykorzystać moje rozczulenie? Drogi panie, znów była czarną milady. Powiem tylko o Łękach. Szef niby miał pewny cynk, że tam w piwnicznych regałach poukrywane są świnki, czyli złote dwudziestodolarówki jeszcze z czasów okupacji. Ale nic tam nie znaleźli, a w dodatku ktoś ich jeszcze zdrowo nastraszył. Przemilczałem swój skromny udział w straszeniu amatorów świnek. Zaproponowałem jeszcze po kawie. Wybrała kieliszek winiaku. Wie pan, powiedziała skosztowawszy trunku, na trop skarbu Baldaricha Bałdrzycha natrafiłam, robiąc pracę zleconą dla Archiwum Państwowego. Wpadł mi w ręce list przebywającego ówcześnie w Krakowie opata Bernarda do brata Michała w Sulejowie. Zawierał on naganę, że mnisi nadal nie mogą odnaleźć skarbu Baldaricha. Widzę, że jest pani doskonale zorientowana co do sporu pomiędzy opatem a szlachcicem. Ja natomiast mam pewne luki w wiadomościach. Z wielką przyjemnością przekażę panu, co wiem. Nie pomogła mi ta wiedza odszukać skarbu, to nie pomoże i panu. Zaśmiała się złośliwie, ale opowiadała już uprzejmym głosem. Na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku, w miejscu, które dziś zwie się Przeklętnik, wznosił się ogromny i wspaniały dwór bardzo zamożnego szlachcica nazwiskiem Bałdrzych, który przybrał sobie imię Baldarich po przodku swoim rycerzu Baldarichu Bałdrzychu, przybyłym w końcu jedenastego wieku do Polski z Francji w otoczeniu poznańskiego biskupa Franka. Szlachcic ów był nie tylko człowiekiem bardzo zamożnym, ale i uczonym, zakochanym w starych księgach. Bibliotekę w jego wspaniałym dworze zapełniały setki przeróżnych ksiąg. W parku dworskim na małej wysepce miał Bałdrzych pracownię i wieżę, z której obserwował ruchy planet. Zajęty księgami, które zastępowały mu przyjaciół, unikał życia dworskiego i w ogóle ludzi. Nie miał krewnych, był bowiem ostatnim z możnego rodu Bałdrzychów. A więc profesor miał rację, wtrąciłem nieco uszczypliwie, ale czarna milady jakby nie zwróciła na to uwagi.
Ludzie żyjący inaczej niż większość zazwyczaj budzą niechęć. Tak stało się i w przypadku Bałdrzycha. Niechętni rozsiewali o nim plotki, że trudni się alchemią. Miał też wielu wrogów, a największym z nich był opat Bernard z sulejowskiego klasztoru. Nienawiść opata Bernarda do szlachcica Bałdrzycha była tym większa, że kiedyś łączyła ich przyjaźń. W korespondencji opata Bernarda z bratem Michałem jest zdanie: Bałdrzych, jak fałszywy pies, zyskał sobie naszą przyjaźń, pragnąc potem zdradliwie ukąsić nas i zniesławić. Z korespondencji tej trudno jednak wywnioskować, co stało się przyczyną, dla której przyjaźń między opatem Bernardem a Bałdrzychem przekształciła się we wrogość. Czarna milady sięgnęła po papierosa. Zdobywszy u przekupionego sługi szlachcica jakoweś jego notatki, opat przygotował oskarżenie Bałdrzycha o herezję, aby zawładnąć jego majątkiem. Dowiedziawszy się o tym, Jędrzej Baldarich Bałdrzych umknął z kraju, ponoć zostawiając swe kosztowności dobrze ukryte. Majątek i tak jednak otrzymało opactwo, gdyż na Trybunale Piotrkowskim opat przedstawił świadków, fałszywych oczywiście, którzy potwierdzili, że dobra swoje szlachcic miał szczery zamiar zapisać w testamencie cystersom, czemu przeszkodziła nagła śmierć podczas przeprawy przez Wisłę po lodzie. Ale kosztowności pozostały w ukryciu. Schowek miał być ponoć wskazany w testamencie, którego do dziś nie odnaleziono. Może jest to tylko legenda, jak i to, że Jędrzej Baldarich Bałdrzych został za herezję spalony na stosie w Piotrkowie w tysiąc siedemset piętnastym roku. Aby zniechęcić ewentualnych spadkobierców szlachcica, bo tacy zawsze się mogli znaleźć, choć Jędrzej zmarł bezpotomnie, opat Bernard kazał jego dwór zrównać z ziemią, a miejsce po nim ogłosił przeklętym. I stąd mamy przeklętnik. Czarna milady zakończyła swą opowieść ze śmiechem. Czy reszta gangu też wiedziała to wszystko? Spytałem niezmiernie zaciekawiony. Machnęła lekceważąco ręką. Wtajemniczyłam ich w tę historię, bo sądziłam, że mi dopomogą w odnalezieniu skarbów. Lecz widzi pan, oni nie lubią gruszek na wierzbie. Poszukiwanie skarbów to dla nich mrzonki. Puścili się na nieuczciwe interesy i wówczas zerwałam z nimi. Należy ich zatem odrzucić jako ewentualnych morderców Pronobisa? Usiadła, zastanowiła się. Szef bagatelizował sprawę skarbów. Kilkakrotnie żądałam, żebyśmy nareszcie zabrali się do poszukiwań. On zawsze odpowiadał, potem, potem, teraz musimy przede wszystkim zarobić grubszą forsę. Czy oni wiedzieli o testamencie Bałdrzycha? Oczywiście, testament jest kluczem do odnalezienia skarbów. Tego klucza nie miał opat Bernard i dlatego nie zdobył skarbów. A skąd miała pani wiadomość, że testament jest w ręku Pronobisa? Spojrzała na mnie zdziwiona.
Pronobis opublikował w tej sprawie artykuł w kwartalniku historycznym. Pan go nie czytał? Nie, Herakliusz także nic nie wspominał. Zapewne nie przywiązywał do tego wagi. Znów zapaliła papierosa. Zakwestionował datę śmierci Bałdrzycha i w ogóle jego spalenie na stosie. W kwartalniku historycznym napisał, że będąc swojego czasu w Paryżu, natrafił na Sorbonie na testament Bałdrzycha napisany przez niego na krótko przed śmiercią, która nastąpiła w końcu tysiąc siedemset szesnastego roku. Pronobis zaznaczył w swym artykule, że posiada dokładny odpis testamentu i że na testamencie jest data tysiąc siedemset szesnaście, co dowodzi, że Bałdrzycha nie spalono na rynku piotrkowskim w tysiąc siedemset piętnastym roku. Nagle coś mnie podkusiło, by zapytać. Nie prościej było odszukać oryginał testamentu w Paryżu, niż narażać na śmierć niewinnego człowieka? Koszta, syknęła. Takiej czarnej milady nie widziałem. A poza tym nikt nie chciał jego śmierci, poderwała się z krzesła. I ja się podniosłem. A tak, na do widzenia, czy nie strzela pani z łuku? Aż cofnęła się. Z czego? No może nie z łuku, tylko z kuszy. Oczy kobiety zabłysły nagle. Jeśli już, to chybiam. Tak wiele zwaliło się na moją biedną głowę, że poczułem potrzebę odetchnięcia od otaczającego mnie hałasu wielkiego miasta. Gwaru ludzkich głosów, jazgotu i warkotu maszyn. Musiałem wyskoczyć z Warszawy choć na kilka chwil. Dokądkolwiek. Wsiadłem do wiernego wehikułu i poturlaliśmy się Wisłostradą, o wiele za wolno jak na nerwy warszawskich kierowców, którzy obdarzali nas przekleństwami przez uchylone okienka aut i otrąbywali klaksonami. Ale mnie zupełnie co innego zaprzątało myśli niż idiotyczne wyścigi po Wisłostradzie. Wreszcie stolica była za nami i za nami była również pseudoautostrada do Katowic. Skręciłem w pierwszą z brzegu, byle tylko wyglądającą na mało uczęszczaną, szosę i odetchnąłem z ulgą. Cisza, podkreślana tylko przyjaznym pomrukiem silnika idącego na wolnych obrotach i tak jak ja zadowolonego z tego. Powoli, jakby w rytm lekkich zakrętów i niewielkich wzniesień, myśli porządkowały się, problemy same wskazywały swe rozwiązania. Cień mijanych lasków koił zmęczone ślęczeniem nad notatkami oczy. Aż na nieważne którym kilometrze dogonił nas zmierzch i w oknach mijanych wiosek zapaliły się przyjazne światła. Włączyłem i ja światła mijania. Wjechałem w jakiś większy las. Szosa skręciła i w blasku reflektorów ukazał się znak niestrzeżonego przejazdu kolejowego. Zwolniłem jeszcze bardziej, bo drzewa dochodziły tu prawie do samej drogi i torów, zasłaniając widok na boki. Wrzuciłem luz i z nogą na hamulcu pozwoliłem wehikułowi toczyć się ku połyskliwej wstędze szyn. Teraz, po upływie czasu, zdaję sobie sprawę, jak niedoskonała jest najdoskonalsza opowieść. Wszystko, co tu opiszę bowiem po kolei, działo się jednocześnie, w sekundzie lub może jej ułamku. Puste tory po prawej, po lewej uchylające się w zakręt. Opodal przejazdu dwie drobne sylwetki pochylone nad szynami.
Skrzynka czy pudełko między nimi. Zza zakrętu gwizd pociągu. Hamulec. Uderzam barkiem w drzwi wozu. Bieg zatykający oddech w piersiach. Od zakrętu szyn światło. Chwytam chłopców za ręce. Kopię nogą skrzynkę. Staczamy się w rów. Tuż nad nami łoskot pociągu i trzask miażdżonego metalu, jęk rozdzieranych blach na przejeździe. Oszałamiający zgrzyt hamulców lokomotywy, pisk wagonów, kłęby pary. Płacz chłopców, których wciąż jeszcze trzymam za ręce, a obok ta skrzynka, jakieś przewody. Zmajstrowali bombę. Myślam i puszczam małe dłonie. Od pociągu biegną kolejarze, coś wołają. A ja idę, gdzie przejazd i dalej, dalej, gdzie rozwłóczone, potrzaskane blachy. Potykam się o coś. Kierownica. Przyklękam i kładę na niej dłonie, tak jak trzymałem ją przez tyle, tyle kilometrów, dobrych i złych. Biedny wehikule, nawet w swą ostatnią podróż nie zabrałeś mnie na darmo.